Dobry wieczór Państwu. Mamy nadal 1 maja 2025, jest jeszcze czwartek.
Mhm.
I wyobraźcie sobie, że odwiedzili nas, znaczy to nie jest, to zabrzmiało tak, jakby to było jakieś wydarzenie. No normalna rzecz, że odwiedzili nas moi rodzice, czyli dziadkowie.
No ale była też moja mama, czyli półtorej dziadków nas odwiedziło.
Wcześniej, no ale to było widać. Ale to było widać, bo wcześniej był film. Kiedy była twoja mama, kiedy byli moi rodzice, to chyba jakoś już nie nagrywaliśmy.
Właśnie nie wiem, czy było, bo te filmy dzisiaj nam tak wchodzą, tak jak zresztą wczoraj i przedwczoraj.
Nie, tamte już weszły, Pawciu, nie, tamte to było widać.
Różnie nam wchodzą. No dobra, okej.
W każdym razie, tak, dzisiaj mieliśmy tutaj odwiedziny dziadków, byli moi rodzice no niedawno i okazało się, że dzieciaki mają życzenie jechać do dziadków. W ogóle przypomniało mi się, jak one tam przyszły i mówiły, ale może byśmy pojechali, ale w sumie to nie chcemy was zostawiać, byłoby fajnie, bo wiedzieli, że ja chciałam, żeby zostali.
Mhm.
I tak sobie przypomniałam, jak ja byłam dzieckiem i moja babciunia miała taki pokój, wiesz, no tuż obok naszego mieszkania.
Mhm.
I jak była możliwość, żeby iść do niej spać, <laughs> to był najlepszy, w ogóle jak wakacje.
To było najlepsze, co może być.
No bo tam się wtedy tak radio w nocy babcia słuchała i telewizor do późna, coś tam leciało, coś można było obejrzeć.
Mhm.
No trochę inne były po prostu zwyczaje, inne możliwości. To chyba jest podobnie, bo jadą tam, mają już telefony, już mogą sobie tam, wiesz, pykać, gdy oglądać, grać i tak dalej.
Mhm.
Jeść to, na co mają ochotę, babcia zawsze choćby w środku nocy to placki usmaży albo tam jakieś inne rzeczy zrobi. No i tak, pojechali. A na jutro już są umówieni w ogóle z babcią Anią chyba. Więc jutro...
Chcieli dzisiaj, ale babcia <laughs> powiedziała, że jutro, bo dzisiaj jeszcze tam sadzi jakieś rzeczy u siebie w ogródku.
<laughs> Tak. A tam u dziadków, Jacków to też jest atrakcja, bo tam po prostu... To jest coś nowego, coś innego.
Tam jest inne podwórko, tam jest dużo więcej możliwości, no.
Tak.
Tak.
Jak dla mnie są to zupełnie normalne objawy i normalne zachowania dzieci.
Tak, tak.
To mam wrażenie, że dla każdego, kto ma normalne relacje z rodzicami, dla każdego rodzica, który ma normalne relacje ze swoimi rodzicami, to są normalne sytuacje i tu nikogo nie powinno to dziwić ani oburzać. Nie należy by się w tym dopatrywać jakichś problemów. Tutaj <laughs> od razu uprzedzam te dziwne rozkminy tam niektórych. No i co? Siedzimy sobie teraz <laughs>
Masz na myśli jakie rozkminy? <laughs> Nie odpowiadaj, nie odpowiadaj, niech się jeszcze
rozkminy sfrustrowańców takich tam po drugiej stronie monitora.
nie dowiedzą. No.
W każdym razie siedzimy sobie, pięknie się nam pali. No i co?
No i jest pięknie, proszę Państwa. No, niewykluczone, że dzisiaj jeszcze zmienimy lokal.
Lokal?
Pięknie się tutaj nam sosna teraz pali, bo sosnę mamy właśnie na takie posiedzenia bezjedzeniowe.
A właśnie, bo tu myślę, nie każdy może o tym wiedzieć. Znaczy nie każdy musi o tym wiedzieć. Ja na przykład jak nie miałam styczności, a nie miałam. Kiedyś jak mieszkałam tylko w bloku, albo tam w jakimś domu, takim, w którym się nie paliło ognisk, w ogóle nie było takiego zwyczaju, to nie miałam pojęcia, od kiedy z tobą jestem, to mam taką wiedzę, że na przykład jeżeli chce się robić, tak, jeżeli chce się, tak,
Mhm. Mówisz o liściastym, iglastym i tak dalej i o paleniu w kominku, w piecu i tak dalej, tak?
to dopiero taka wiedza przyszła z praktyką. I na przykład jak ty mówisz, że właśnie tak choćby przy jakimś filmie, że no pali nam się teraz tam sosna, czyli już nie jemy, już na tym nie palimy jedzenia, no to dla mnie jest to oczywiste. Myślę, że nie dla każdego, kto tego słucha, jest to tak oczywiste.
No wierzę, że dla większości jest oczywiste.
No wiesz co, dla tych, którzy grillują na normalnych grillach, gdzie pali się węglem takim tym drzewnym.
Ale pali się brykietem albo węglem drzewnym, to też tam nie ma znaczenia. Po prostu kupujesz węgiel w worku i tyle.
No tak, tak, ale jeżeli palisz takie ognisko normalne, to już może nie każdy to wiedzieć i rzadziej się to zdarza. No ale dobra, nie będziemy tutaj teraz rozkminiać, filozofować o drewnie <laughs> i o tym, na czym się pali.
Mhm. Nie będziemy. Tak czy siak, jeszcze mam komunikat teraz do mamy Ani, czy do babci Ani, że warzywa podlałem.
<laughs> Tak.
Oczywiście podlałem taką mgiełką, tak żeby ich nam nie wzruszyć za bardzo, więc mama, bądź spokojna, wszystko jest podlane.
Jak sobie życzyła mama. <laughs> Tak.
Nawet patrzyłem tutaj na ciebie, żebyś zrobiła mi zdjęcie, jak to podlewam, żeby mama była spokojna, ale nie udało się.
Ale akurat z rodzicami rozmawiałam. Tak. No tak, bo akurat jeśli chodzi o kwestie ogródkowe, to mama Ania jest tutaj przodownikiem pracy. Nie dlatego, że mi się nie chce, ja po prostu nie umiem tego robić, nie przepadam też za takimi pracami ogrodowymi. Nie będę ściemniać.
Basiula, ale powiedzmy wprost, nie mamy na to czasu.
<laughs> Ale też nie mam na to czasu. Wbrew pozorom, jak się tu wielu wydaje, to nic, tylko siedzimy, wymyślamy, pachniemy i...
No. Ty to pachniesz. No. <laughs> Ja to nie.
<laughs> A ja to już w ogóle, jestem tą, która <laughs> nic nie robi i tylko wymyśla.
Ty tak.
Ale w ogóle najlepsze, co o sobie ostatnio przeczytałam, najlepsze, to był hit w ogóle, mistrzostwo.
Hamuj, hamuj, nie zdradzaj. <laughs> Proszę cię, tak do końca.
Ale muszę to powiedzieć.
No.
Ja ci powiem tylko, o co chodziło.
Dobrze, no.
Że jestem, uwaga, uwaga, teraz werble, niezorganizowana. To ja chcę powiedzieć, <laughs> że jeśli ja jestem niezorganizowana, to ja, drodzy Państwo,
Ale to oznacza, że jesteś bardzo zorganizowana. Basiula, to znaczy, że ktoś, kto to napisał, to znaczy, że czuje, że jesteś bardzo zorganizowana.
nie, to, ale ja chcę tylko powiedzieć, że ja się z tego śmieję, naprawdę, naprawdę, musicie mi uwierzyć, nie dotyka mnie to. Ale jeżeli ktoś naprawdę miał taką myśl, taki przewód myślowy, że ja jestem niezorganizowana, to ja szczerze gratuluję tej osobie
Weź, już przestań.
lotności, naprawdę.
Lotności, dobrze. Przestań, przestań.
Lotności umysłu. To jest takie, w cudzysłowie to słowo należy ująć.
Szkoda, szkoda czasu. Mówię ci.
No, tak.
To w sumie dobrze. To ty powiedziałeś jedno, to ja mogę powiedzieć jeszcze jedno.
A w ogóle jeszcze chciałam...
Mogę powiedzieć jeszcze jedno?
No.
Bo to mi się też bardzo spodobało. Według niektórych ja tej nogi wcale nie złamałem.
<laughs> A tak. Nie, to była ściema.
Bo ja nagle cudownie ozdrowiałem.
Jak to jest, że ty najpierw w ogóle tu chory, w ogóle wszystko miało być, bo nie ma nic.
Miało być złamanie, miała być operacja z przemieszczeniem w ogóle, z odpryskami, a nagle kurna se gościu tańczy w Mediolanie i w ogóle
<laughs> I to jeszcze w dzień pogrzebu papieża.
i z Władkiem gra w piłkę. Więc odpowiadam, bo tam już były takie komentarze.
Nie. Ściema.
Odpowiadam wprost teraz. Każdy krok sprawia mi ból, tylko pytanie, czy większy, czy mniejszy. A jak tak?
I czy o tym mówisz, czy nie?
I czy o tym mówię, czy nie? Tak czy siak jestem zajarany tym, że tak dobrze mi się to wszystko układa i mam nadzieję, że nie będę tak jak mój kolega, który mnie ostatnio postraszył z Gdańska, Grzesiek zresztą, że 3 lata dochodził do siebie po złamaniu nogi, wcale nie stopy. Myślę, że u mnie może być to szybciej, bo ja już nawet ostatnio w Mediolanie, jak byliśmy na kasie i trzeba było szybko skoczyć po dodatkowe pieczywo, to ja się skapowałem, że ej, ja biegnę.
Znaczy... A, pobiegłeś, no.
I biegłem, dobra, truchtałem, ale truchtałem.
Jeszcze ja chcę jeszcze powiedzieć, że <clears throat> być może rzeczywiście będziesz dochodził do siebie 3 lata, jeżeli mówimy o takiej pełnej sprawności, w sensie, że nie będziesz nic odczuwał i tak dalej.
Nic nie słyszałem w ogóle. Nic, ja już się czuję dobrze.
Tylko właśnie, ty już się czujesz dobrze i tego się trzymasz.
Jest okej.
A teraz jeszcze w ogóle mi się przypomniało, że chyba dzisiaj rano albo wczoraj też był komentarz, na który pragnę odpowiedzieć, <laughs> bo ja nie wiem, czy ja go dobrze zrozumiałam, ale było pytanie: Pani Basiu, czy Pani nie przeszkadzają te kajdany na rękach?
Mhm. Widziałem. Powiem ci, ja bym to wszystko do soi oddał i albo na przetopienie gdzieś.
I <clears throat> ja chciałam tylko powiedzieć, że ja nie wiem, o jakich kajdanach jest mowa. Chyba że czas to są kajdany.
A, pewnie o to chodziło.
Może czas to jest.
Wierzę, że o to chodziło.
Może o to chodzi. Bo ja generalnie innych kajdanów, jak to się mówi?
Mhm. Kiejdany, no.
To ja u siebie nie widzę. Jeżeli ta osoba miała na myśli biżuterię, jaką noszę, to w ogóle pytania nie rozumiem. Ja nie widzę związku. <laughs> Nie, nie przeszkadzają. Biżuteria generalnie nie przeszkadza, biżuteria zawsze pomaga. I dodaje, a nie odejmuje, tak w moim przekonaniu. No i to tyle, jeśli chodzi o...
Teraz a propos kajdanów, to przypomniał mi się, cholera, wstyd mi, że nie mogę teraz sobie tego odświeżyć.
To tak jakbym się miała właśnie wstydzić, wiesz,
Jacek Kaczmarski.
że noszę coś takiego.
Ty masz się wstydzić?
No tak to zabrzmiało, tak to odebrałam.
Dobra, dobra. No to wstydź się, Barbara, po prostu wstydź się dalej.
Wstydzę się, wstydzę się.
No i co, proszę Państwa? No siedzimy pod wiatą. Jest tak very, very przyjemnie. Really przyjemnie.
Nie no, bosko jest.
I nagle się okaże, że zaraz zmieniamy lokal. Bo tak może być.
I też będzie przyjemnie.
Na szczęście możemy.
I też będzie very, very przyjemnie.
No tak.
No.
Miło jest dostać zaproszenie i móc skorzystać, jak się nie ma dzieci. To już jest w ogóle przepetarda.
Tak. I w ogóle to nie wyklucza to, że jest przyjemnie z tego, że jest się bez dzieci, nie wyklucza tego, że się tęskni za dziećmi.
Ale oczywiście.
Myślę, że każdy, kto dzieci posiada, myślę, że każdy, kto ma dzieci, to to doskonale rozumie.
Ale w momencie, jak wyjadą, już się tęskni.
<clears throat> Kto ma dzieci i jeszcze ma zdrową relację i z dziećmi, i ze swoimi rodzicami, czyli dziadkami ich dzieci. <clears throat> A w ogóle to właśnie przy tej okazji chciałam powiedzieć, że ja jestem zdania, zresztą ty też myślę podobnie, że te relacje dzieci z dziadkami to są w ogóle relacje na wagę złota i należy je pielęgnować i należy o nie dbać.
Mhm.
I one nie są wieczne, więc należy tym bardziej się o nie starać i się cieszyć, jeśli są dobre. I jeżeli ktoś tego tak nie widzi i widzi to przeciwnie, że to jest w ogóle jakiś błąd, że dzieci są pod opieką dziadków, bo powinny być z rodzicami i kropka, to znaczy, że coś jest nie tak w jego chyba pojmowaniu. <laughs>
Jest tam taka mądrala, co nam pisze takie złe komentarze cały czas.
Tak.
I ostatnio napisała, że znowu bez dzieci. Znowu zostawiamy dzieci. Że z dziadkami okej, ale za dużo z dziadkami to nie.
Ja w ogóle też przy tej okazji chciałam powiedzieć, że też tyle czasu, ile my spędzamy ze swoimi dziećmi, no całe dnie tak naprawdę <laughs> po szkole i całe weekendy z grubsza, oprócz nocy, bo one przeważnie, jeżeli jadą do dziadków, to jadą na noc.
Z rodzicami trzeba. A jak są wakacje, są ferie albo coś, tak samo.
To non stop! To jesteśmy non stop z dziećmi.
Ale teraz mówisz, jakbyś się tłumaczyła, Barbara.
Nie, nie chcę się tłumaczyć, ale właśnie nie, ja życzę generalnie każdej rodzinie tego, żeby spędzali tyle czasu ze swoimi dziećmi, co my spędzamy, żeby wiedzieli o swoich dzieciach tyle, ile my wiemy i żeby ich dzieci miały taki kontakt ze swoimi rodzicami, jakie my mamy, jakie nasze mają z nami, a jeszcze lepiej też nie zaszkodzi, bo zawsze może być lepiej.
Więc przestań. Bo to nie pasuje do ciebie.
I tyle. No. Życzę Państwu dobrych kontaktów z dziećmi i jak najwięcej czasu z dziećmi.
No ja mojej żonie też życzę, żeby mi już musztry nie robiła.
<laughs>
Dobra, cicho. <laughs>
A, jeszcze jedna rzecz. Bardzo mi się podoba. Dobra, nie, już.
No.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Chciałam powiedzieć, że cię kocham bardzo i że uwielbiam spędzać z tobą czas.
Ale mówisz do tych piszących te komentarze?
Do ciebie mówię.
Czy... <laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> Myślę, że to widać. Znaczy, w ogóle to chciałam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Można we wszystkim zobaczyć to, co się chce widzieć i niekoniecznie jednocześnie zobaczyć, wiecie, fakty, jakąś prawdę.
Daj spokój, Barbara.
Ale to jest ciekawe, ja o tym często mówię i często mówię też o tym, że ja w tym widzę takie ciekawe zjawisko psychologiczne, socjologiczne. Mnie naprawdę są strasznie ciekawi.
A co, Chema Ziemia, woda,
Hemoglobina.
no, mistyfikacja.
<laughs>
Ogólnie taka sytuacja.
Tak, dziękuję. To jest wszystko, co chciałam powiedzieć.
Dziękuję. <laughs> Tymczasem w ogniu.
<laughs> Tymczasem <laughs> komentarzy.
W ogniu pytań. 100 pytań do.
W ogniu komentarzy. Aż no. <laughs> To jak jest tu w ogóle to jest też takie zabawne.
Przestań.
Ale to jest naprawdę zabawne.
Przestań.
Ale w ogóle jest ciekawe to, że moje dwie najbliższe koleżanki powiedziały mi rzeczywiście kiedyś coś takiego, że one mnie zupełnie inaczej odbierają na żywo, a inaczej kiedy widzą mnie, wiesz, w filmie.
I bardzo dobrze. I jest wszystko super.
I to jest ciekawe, że
I dzięki temu może być sporo rzeczy w internecie o nas.
no tak. Nie, no prawda jest taka, że jak się jest z kimś osobiście, prywatnie i blisko, to też, no wiadomo, to się zmienia trochę sytuacja, nie? I nie bez powodu powiedziały to właśnie dwie najbliższe moje koleżanki, które znają mnie
Masz na myśli psia psiuły jakieś?
dobrze. Tak. Na myśli psia psiu.
Dobrze. To my teraz pozdrawiamy wszystkich.
Czule.
Nawet tych. Nawet te dwie.
<laughs> Szczególnie.
Tak. Uszanowanie.
Bye.
Nara.
No.
Aha, ja jeszcze a propos Nara, to chciałem pozdrowić Karolę spod Warszawy.
O, jeszcze. <laughs>
No, która tam mocno ten...
Papuguję.
Nie, no papuguje to tak, no.
<laughs> Żartuję. Żartuję oczywiście.
I braunuje. No i słusznie w sumie.
Tak ma być.